Dzień dobry Państwu, jest początek astronomicznego lata. Bardzo przyjemnie jest tutaj w ogrodzie naszej Książnicy Gorzowskiej. W związku z tym zmieniliśmy nieco scenerię i spotykamy się właśnie w takim oto klimacie, gdzie będę miał Państwu okazję zaprezentować trzy wydawnictwa, które stanowią najnowsze nabytki działu zbiorów regionalnych Biblioteki Herberta. Publikacje, proszę Państwa, które myślę, że będą stanowiły niezłą zachętę do różnych wycieczek po naszym województwie lubuskim, a w zasadzie po jego południowej części. I tak chciałbym zacząć od książki autorstwa Igora Myszkiewicza. Igor Myszkiewicz jest to wieloletni pracownik Muzeum Ziemi Lubuskiej w Zielonej Górze. Jest autorem książki Krew Bachusa, opowieści zielonogórskie. Myślę, że taką też ciekawą zachętą do lektury tej książki jest informacja, która została zatknięta na okładce tej publikacji. Mianowicie Igor Myszkiewicz pisze: 100 zebranych w tej książce opowieści wędruje przez dzieje Grünbergu i Zielonej Góry. Znaki na niebie, zbrodnie i plagi, cień szarańczy i błysk zorzy polarnej, zastanawiające koincydencje wydarzeń, no i ta wielka historia, która nigdy nie chciała trzymać się wystarczająco daleko. Naprawdę mamy tu o czym opowiadać. No właśnie o czym opowiada Igor Myszkiewicz? Otóż opowiada o prahistorii Zielonej Góry, Winnego Grodu, opowiada o lokacji miejskiej, opowiada również o różnych klęskach, które dotknęły miast. Również przytacza incydent związany z procesem czarownic w XVII wieku, między innymi proces Anny Grasse i również wydarzenia współczesne, takie jak między innymi pomnik ufundowany na cześć zwalczenia analfabetyzmu w Zielonej Górze, czy też wydarzenia zielonogórskie. Ciekawa książka, napisana bardzo dobrym językiem i w zasadzie można powiedzieć, że o Zielonej Górze zostało napisane wiele, ale ta książka jest o tyle ciekawa, że myślę, że zainteresuje każdego, kto chciałby zwiedzić te piękne miasto. Kolejna książka jest książką wydaną przez Muzeum Regionalne w Świebodzinie. Autorem tej książki jest pan Jarosław Strankowski, którego 7 obrazów zdobi również wnętrze Muzeum Okręgowego w Świebodzinie. Jarosław Strankowski, przygotowując te obrazy, również przygotowywał się pod kątem różnych wydarzeń historycznych, które miały miejsce na terenie ziemi lubuskiej, więc sprawdzał różne źródła, różne przekazy. I tak właśnie oto powstał bardzo ciekawy komentarz do jego obrazów. 7 różnych wydarzeń z dziejów Świebodzina i okolic, wydarzeń militarnych i również Tutaj na kartach tej oto książki są pokazane ilustracje, które właśnie odnoszą się do wydarzeń militarnych, jak między innymi bitwa pod Kijami, względnie bitwa pod Pałckiem. Są też wydarzenia związane z najazdem wojsk pruskich na Paradyż w 1740 roku, który to najazd omalże nie zakończył się wybuchem wojny. No oczywiście był to wielki skandal, który zahaczył również o kręgi dyplomatyczne Rzeczpospolitej. I również w tej książce są opisane dzieje związane z epizodami militarnymi z samym Świebodzinem. Jarosław Strankowski był również prelegentem konferencji, która została przygotowana przez Gminny Ośrodek Kultury w Świebodzinie i pokłosiem tego również było wydawnictwo, które miałem przyjemność przygotować i redagować. Także część tych tekstów również była zawarta w tym oto wydawnictwie. I na koniec, proszę Państwa, publikacja naukowa Uniwersytetu Zielonogórskiego pod tytułem Potencjał turystyczny podregionu zielonogórskiego. Otóż najpierw należałoby wytłumaczyć sobie, co się kryje pod hasłem podregion zielonogórski, dlatego że nazwa ta jest intrygująca i w zasadzie nie funkcjonuje jakoś w szerszym obiegu. Otóż podregion zielonogórski to nic innego jak dawne województwo zielonogórskie sprzed ostatniego podziału administracyjnego, plus również powiat wschowski, którego część jeszcze znajdowała się przed tym podziałem administracyjnym. Na przykład jeżeli chodzi o sprawy związane z zabytkami militarnymi czy z zabytkami techniki, są to oczywiście obiekty, które są dostrzegane na mapie turystycznej naszego województwa lubuskiego. Natomiast w chwili obecnej te zabytki nieco ustępują miejsca turystyce enologicznej, czyli turystyce związanej z winiarstwem, na której to oparty jest przede wszystkim szlak wina i miodu w południowej części naszego województwa. Proszę Państwa, trzy książki, które tutaj przygotowałem, myślę, że zachęcą Państwa do tego, żeby chociaż 1 czy 2 dni poświęcić na zwiedzanie w pigułce części południowej naszego województwa, a temu, mam nadzieję, będzie sprzyjała pora letnia. My już spotykamy się we wrześniu bieżącego roku. Na wrzesień przygotuję dla Państwa następne wydawnictwa, natomiast podpowiem jeszcze, że 2 lipca w holu Książnicy Gorzowskiej przygotowujemy również promocję książki profesora Marcelego Tureczka pod tytułem Pogranicze – przeszłość bez historii. Bardzo ciekawa książka, będzie to spotkanie otwarte, więc gorąco też Państwa do tego zachęcam. Dziękuję za uwagę i życzę wszystkiego dobrego na wakacje.